Spacerek po lesie. Po kilku dniach przerwy od ostatniego wyjścia 11 listopada minęły kolejne 2 dni leżenia w łóżku, tylko na lekach. Stwierdziłem, że trzeba wyjść, zobaczyć, co się dzieje w lesie. Ubrałem się ciepło, tylko żeby zrobić spacerek. Koszyczek mały wziąłem, żeby zobaczyć, czy w ogóle cokolwiek będzie. A na razie, zobaczcie, spotykam tylko takie niespodzianki. Ktoś chodził i zbierał. Dlatego postanowiłem wybrać się w konkretne miejsce, zobaczyć dzisiaj za rydzami. Czy uda się znaleźć jakieś rydze? Nie wiem. W tym sezonie, w tym miejscu byłem. W jednym byłem tylko 2 albo 3 razy. W dwóch pozostałych chyba nie byłem nawet raz. Dlatego idę po prostu posprawdzać te miejsca, czy cokolwiek 13 listopada jeszcze będzie. Nie rozglądam się na razie za innymi grzybami. Chociaż zobaczcie, no takie opieńki, to jedną z nich tą ładniejszą można wybrać. Więcej nie będę zbierał na razie, bo nie chcę przeciążać koszyka, bo opieniek byłaby może szansa pozbierać, ale nie chcę na początek się obciążać. Dojdę tam na miejsce i wracając ewentualnie dopiero będę zbierał opieńki, no chyba żeby się trafiło naprawdę ładne miejsce i ładne te opieńki, to wtedy może zmienię zdanie. Na razie taki zwykły spacereczek, rekonesansik, zobaczymy. Spaceruję po takim lesie i powiem wam, trafiłem na prawdziweczka, którego się tu w ogóle nie spodziewałem. Już go będę podejmował. Zobaczcie. Taki prawdziweczek trafiony. No, nie spodziewałem się, że trafię dzisiaj w ogóle jakiegokolwiek prawdziwka. Liczyłem, że idąc na te miejsca, ale robaczywy. Hu, hu, hu. Muszę go sprawdzić niestety. Bo tak jak się go nie spodziewałem, tak również nie spodziewałem się, że taki nieduży będzie tak robaczywy.
Tu jeszcze cały czas. O dobra, tu już jest zdrowyteńki. Cały czas kierowałem się w stronę tych rydzów, żeby tam zobaczyć. Rydzy, rydzów. Nie wiem, jak to powiedzieć. Dlatego w ogóle nie rozglądałem się tu za prawdziwkami, a tu jednak warto popatrzeć, bo jak się pierwszy trafił, to może się okazać, że będzie ich tu więcej. Ale zaplanowałem sobie pójście na rydze. W związku z tym nie będę się skupiał na prawdziwkach, tylko jednak idę tam bezpośrednio. Zobaczymy. Jak się też trafi po drodze, to zbiorę, ale nie będę szczególnie zwracał na nie uwagi, żeby tu za nimi chodzić, choć las jest piękny. Teraz trafiłem takiego podgrzybeczka, lekko zjedzonego z góry i bym go nie nagrywał, ale nagram go tylko z jednego powodu, że on ma podwójny trzon. Także to są dwa zrośnięte. I tylko z tego powodu włączyłem nagrywanie. Po kilku metrach mam kolejnego podgrzybeczka, takiego dziwnie podgryzionego z jednej strony. Coś go tu podjadało. Nie wiem, czy to ślimaki, czy inne zwierzęta. Ostatnio się dowiedziałem, że takie rzeczy na prawdziwkach mogą robić również wiewiórki. Na jednym z kanałów to gdzieś zobaczyłem, że wiewiórki bardzo lubią prawdziwki i właśnie takie podgryzają. Nie wiem, ile w tym jest prawdy, ale jest to możliwe. Więc nie będę dyskutował w tym temacie. Jak ktoś wie coś więcej na ten temat, to proszę o informację. Może rozjaśni mi ten temat, a ja już kieruję się bezpośrednio tam, bo tam będą pierwsze miejsce rydzowe i zobaczę, czy faktycznie są rydze, czy ich nie ma. Tylko nie chcę się wyłączać, bo coś dziwnego dojrzałem. Tylko omijam te krzaki, ale wydaje mi się, że tu jest prawdziwek. Już do niego idę. Czy to jest prawdziwek, czy nie? Nie. To chyba nie będzie prawdziwek.
Nie, ale zobaczcie, jak to wyglądało. Taki korzonek. Z daleka myślałem, że właśnie po tym korzonku, że to będzie prawdziwek. Niestety nie był to prawdziwek. No nic. Idę tam zobaczyć za rydzami, ale muszę tu obejść, bo tu jest strumyk. Nie zdążyłem jeszcze tam dojść do tego strumyka i mam podgrzybeczka. Taki ładny podgrzybeczek się trafił. Szkoda by było go nie wziąć. A co to jest? Nie, myślałem, że to ryc, ale to muchomor. Tu kolejny podgrzybeczek już spleśniały. To go nie biorę. Idę tutaj i zobaczę, jak tutaj to wygląda. Przeszedłem tutaj ten strumyczek i takie trzęsawiska. Wychodzę już na miejscówkę. Dlatego chciałem, żebyście ze mną przeszli ten kawałek. To jest naprawdę mokro i te miejsca są dość niebezpieczne. Opa. Nie chcę się tu pośliznąć, bo te kawałki drzewa, drewna już, bo to ścięte, są bardzo śliskie. I tu w tych miejscach trafiały się rydze. Zobaczymy, czy dzisiaj chociaż jeden będzie. Zawsze tu zbierałem. Kilka się trafiało, ale na razie nic nie ma. To włączę się dopiero, jakbym coś znalazł. Mam chyba pierwszego rydza. Zaraz do niego podejdę. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ale chyba nie, chyba... A nie, rydz, dobrze, bo już myślałem, że to nie będzie rydz. Zobaczcie, pierwszy rydz. One się tu często trafiały. Teren taki dość ciężki. Ale muszę go tu obejść. Tam jest chyba duży rydz. O, tu jest mniejszy rydz. Dobra, coś będzie. Nagram sobie szorcika. Szorcik nagrany. Także spróbuję podjąć tę rydzę. Jest pierwszy. Opa. I teraz tego drugiego. O. Zobaczcie, taki rydzor.
Takie jakby były. I zdrowiuteńki, już wam pokazuję. Takie jakby były z 10 sztuk. To nic więcej nie potrzeba. Sosik by był. Teraz już widzę, że minąłem kolejne rydze. Najpierw to podejmę tego, co go tu widziałem. Ale teraz odwróciłem się i dojrzałem kolejne. Tu są. Także muszę je tu podjąć. Widzę tu 3, 4 sztuki. Warto w takim razie. O, tu coś jeszcze jest. Jakiś kopnięty. I to chyba nie przeze mnie, bo już widać zaciemnienie, także o, tego znowu to ja na pewno kopnąłem. Już widzę. O, już kawałek tak jest, bo świeżuteńki. Nawet nie wiem, ale chyba na niego nie stanąłem, tylko go kopnąłem. Już go podejmuję. O, korzonek aż pękł. Trzeba tu bardzo dokładnie pochodzić, bo jak widzicie, w tych liściach one są słabo widoczne. Jeszcze taki korzoneczek. Tyle już jest w koszyczku. Dokładnie muszę się tu rozejrzeć. Na szczęście daleko tu nie trzeba chodzić. Tylko w sumie się człowiek kręci w miejscu. Jedynie jakie niebezpieczeństwo jest, to te bagienka, że teren jest taki, że delikatnie wciąga. O, tu widzę coś kolejnego. Nie wiem co to. Chyba kolejny rydz, tak jest. A nie, to kolczak obłączasty. Pomyłka. Widzicie, jak można się pomylić? Dobra, kolczaka to odrzucam, bo był robaczywy. Teraz tu kawałek udam się do góry na takie zwierzęce spa. Tu zwierzęta przychodzą, mają taki basenik z błotem. Czasami przy nim trafiały się rydze, dlatego też obejrzę to. O, tu jest ten basenik. Kilka tutaj kroków zrobię, czy nie ma jakichś rydzów i zobaczcie, już są. Tylko zobaczymy, czy to rydze, czy nie kolczaki. Wyglądają mi na rydze. Tak jest. Zobaczcie, pierwszy rydz. Tu jest drugi rydz.
Tu jest trzeci. Tak dziwnie zawinięty. Tu jest czwarty i piąty. O, ten robaczywy. O, tu już zdrowy. Zaraz jeszcze tu coś widzę. O, tu zdrowy. Jest piąty zdrowiuteńki. I tam dalej będzie jeszcze jeden. O, tu widzę jeszcze jednego. To koszyk zostawię, żeby nie zapomnieć o tamtym. Dobra, jest jeszcze jeden. A tu jest kolejny. Ja już jestem bardzo zadowolony. Tyle rydzy się nie spodziewałem. A to dopiero pierwsza miejscówka. Lubię zwiedzać takie teoretycznie trudno dostępne miejsca otoczone bagienkami, bo mało osób tu przychodzi. Boją się tych trzęsawisk. Ja wiem, jak tu wejść. Wiadomo, też nie można być zbyt pewnym siebie, ale staram się tu bezpiecznie chodzić. Tam, w tamte rejony się nie zapuszczam i tam dalej też nie, bo tam są trzęsawiska. To nie chciałbym zaryzykować wpadnięcia głębszego w bagienko. Dlatego tylko tak z krajem, z krajem, tu gdzie można, ale efekty dzięki temu są. Dobra, jak coś będzie jeszcze, to się włączy. Kawałek dalej, tam już przechodziłem, tu jeszcze nie doszedłem i wydaje mi się, że są kolejne. Tak jest, kolejny rydz. Tu jest, odstawię koszyk, tu jest następny. O, z lokatorami dwoma. Lokatorów zdejmujemy. O, trzeci na palcu. Tu jest kolejny.
Widać, że nie są to najmłodsze owocniki, ale są. Tu jest ten kawałek, co się urwał. Widać, że jakieś... O, ten to już nie. Widać, że jakieś zwierzęta się nimi zajmowały. Tu widzę kolejne. Jest pierwszy. Tu pod listkami jest drugi. Tu mi się wydaje, że jest duży. Zaraz zobaczymy, czy on się będzie nadawał. O, chyba nie. To już go nie biorę. Tu jest mały. Ale też się nie nadaje. Rozglądam się dalej. Nic nie widać. Dobra. Jak coś będzie dalej, to się włączę. Patrzcie, tam jest ten duży. Tam się wyłączyłem. Dwa kroki zrobiłem. I jest tu piękna kolonia rydzy. Tak jak mówię, nie najmłodszy, ale są. Uważam, że w takim tempie to ja tutaj bardzo szybko uzbieram ten koszyk. Nie zamierzam przedłużać tego zbierania. Jak się tutaj tu zbiera, to od razu stąd uciekam. O, tu jest młodszy owocnik. O, tu jest kolejny młodszy. Teraz go dojrzałem. Tu widzę kilka starszych, dużych. Wbijają mi się kolce z jeżyn w palce. Jest taki. Tu jest taki duży. Dobra. Patrzyłem, że jest zdrowy, bo już go miałem nie brać. Ale do sosiku to się nada. Tu jest pod listkami kolejny. Zobaczcie, ile ich tu jest. Tylu się nie spodziewałem. A ja cały czas okrążam tą pierwszą miejscówkę.
I jeszcze nie doszedłem tak naprawdę do tego miejsca, gdzie najwięcej w ostatnim okresie tu znajdowałem. No zobaczcie, jakie piękne. W koszyku już ponad połowa. Jest bardzo ładnie. Dobra. Idę do tego strumyka, bo to wzdłuż niego się tu idzie i się trafiają prawie zawsze. Już widzę następnego. Nawet dwa. A tu są. Tu jest drugi. Opa. Żeby tu tych jeżyn nie było, to by się dużo lepiej chodziło. Ale no, nie ma co wybrzydzać. Tu będzie kawałek niebezpieczny, bo ja pamiętam, jak tu szedłem. Tu się można zapaść. No. Widzicie, muszę przejść tam do tamtego pieńka u góry. Wtedy już będę na, o tak jak teraz, na bardziej suchym terenie. A zależy mi, żeby dostać się tam, do tamtego drzewa, bo przy nim było zawsze najwięcej. Tu się czasami trafiały, ale dzisiaj nie widzę nic. Muszę tu bardzo uważać. O, tak już po pół gumiaka się zapadłem. Czy tu, gdzie zawsze były, coś będzie? Powiem uczciwie, nic nie widzę. Nawet jednej sztuki. Nie będę ryzykował. Dobra. Włączę. O, patrzcie. Już chciałem wyłączać. A tu jednak jest. O, tutaj. Dobra, mam go. Teraz będę się starał przejść tam na drugą stronę.